Nie chcę dzisiejszej nocy spędzić na ulicy. Zjem to tutaj po prostu, żeby nikt nie wiedział. Czuję się jak gówno, po prostu czuję się jak gówno. Ludzie się patrzą, jakbym był jakimś śmieciem. Szukam jakiegoś otwartego bloku.
Co tutaj robisz, chłopcze? Absolutnie. Proszę stąd wyjść.
Jestem załamany. Witam was, kochani, ja jestem kamerzysta, a dzisiaj zrobimy sobie coś, czego pewnością żaden youtuber by się nie podjął. Czyli mianowicie spędzimy dwadzieścia cztery godziny poza domem, posiadając w portfelu jedynie dziesięć złotych. Wyobrażacie to sobie? Jedynie dziesięć złotych poza domem, bez jedzenia, bez picia. No wiadomo, będę mieć te dziesięć złotych, więc będę mógł sobie zakupić jakiś asortyment, ale jest to zaledwie dziesięć złotych. dwadzieścia cztery godziny poza domem, więc praktycznie będę żyć jako bezdomny. Miało to troszeczkę inaczej wyglądać. Ten challenge miał być dużo łatwiejszy, ale z tego co zauważyłem, zaczęło aktualnie padać. O, śnieg zaczął padać, jeszcze lepiej. W każdym razie jest godzina siódma trzydzieści trzy, więc powinniśmy już zacząć challenge, powinienem udać się do miasta. Mam być tam zamiar przed godziną ósmą. Zapraszam Państwa do oglądania. Aha, i zostawcie subskrypcję. Jeżeli jeszcze ty nie subskrybujesz kanału, to kliknij taki sam czerwony przycisk, jaki tutaj mam na paluszku, tam na dole i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję Państwu bardzo. Teraz sobie zdałem sprawę, że to będzie najcięższy film w historii mojego kanału i boję się, naprawdę się boję. A jestem coraz bliżej centrum miasta i zaraz będę musiał opuścić autko i, i zacząć challenge. Okej, kochani, już tam zaparkowałem Jaguara, nie wiem czy widzicie. A Jaguar stoi, mam przy sobie dziesięciozłotowy banknot. Już to czuję, że będzie ciężko, bo już dopiero minęła minuta, już mi jest zimno. W każdym razie mam już parę pomysłów, jak spędzić ten dzień i jak zarobić pieniądze. Także widzimy się za chwilę. Okej, jest godzina dziewiąta trzydzieści, minęło półtorej godziny, siedzę aktualnie na dworcu, żeby nie było mi zimno. To jest trochę upokarzające, ale poszedłem do parku, zerwałem sobie małą gałązkę. Zawsze jak ludzie kupują w automatach kole, Pepsi czy coś, to spada po prostu im kasa pod automaty, więc najprawdopodobniej coś znajdziemy, żeby powiększyć swój budżet. No cóż, zaczynajmy. Dwójkę. Jest cholery kasy. Czy to widzicie? Ale jest widać doskonale, że jest od cholery kasy. Okej, mam już trochę drobnych. Wydaje mi się, że teraz możemy zastosować drugą technikę wydobywania kasy, czyli po prostu udać, że coś mi spada. O kurczę. Okej, jest godzina jedenasta dwadzieścia, mam dobrą i złą wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że nie wydałem ani złotówki i udało mi się jeszcze dodatkowo zarobić pieniądze. Także to jest dobra wiadomość. E, przeleciałem około dwudziestu, dwudziestu, może pięciu sklepów na dworcu centralnym i udało mi się wyciągnąć z nich, wydaje mi się, że około dwudziestu złotych. Jeszcze nie liczyłem tego, wynik wydaje mi się całkiem niezły. Zła wiadomość jest taka, że zachciało mi się pić i jeść. Jeszcze pomyślę, jak to zrobić. Fajnie, jakby udało się uzbierać na nocleg. Nie chcę skończyć na ulicy. Mam nadzieję, że to będzie, będzie realne. Przeliczyłem pieniążki i udało mi się łącznie uzbierać dwadzieścia osiem złotych siedemdziesiąt sześć groszy. Teraz mi się wydaje, że pójdę po prostu do Żabki albo do jakiegoś innego sklepu i kupię sobie wodę i coś do jedzenia, no bo jednak nie chcę być też głodny, ale przede wszystkim nie chcę dzisiejszej nocy spędzić na ulicy. To będzie najgorsze, najgorsza, najgorsza rzecz, jaka jest możliwa. Spędzić dzisiejszą noc na ulicy.
Wszedłem właśnie do centrum handlowego i widzę tych wszystkich ludzi, którzy jedzą w restauracjach i czuję się jak gówno, po prostu czuję się jak gówno. Wiem, że jeżeli pójdę do restauracji i zjem w restauracji, to nie będę, to będę dzisiaj spać na ulicy, dlatego, dlatego się powstrzymuję od tego, ale pierwszy raz w życiu zrozumiałem, jaką wartość mają tak naprawdę pieniądze i ile one zmieniają w życiu drugiego człowieka, jak bardzo wpływają na życie drugiego człowieka. I jest mi wstyd, że po prostu tego nie doceniałem i że dopiero postawiony w takiej sytuacji, w której muszę zrobić taki film, dopiero zaczynam to doceniać. Że dopiero widzę tą drugą stronę medalu i co muszą czuć ludzie, którzy po prostu tych pieniędzy nie mają. Wow. Pierwszy raz jestem w sklepie i pierwszy raz od pięciu lat patrzę na ceny produktów. <laughs> Wow. Znalazłem najtańszą wodę za pięćdziesiąt dziewięć groszy, którą się po prostu uraczę. Już nie będę kupować drugiej dzisiaj, po prostu jeżeli mi się skończy woda, to uzupełniam sobie w kranie i wypiję kranówę. Wyobrażacie to sobie? Będę pić kranówę. Wziąłem jeszcze bułeczki dwadzieścia dziewięć groszy za sztukę, czyli łącznie wydałem do tej pory złoto osiemnaście. Ja nie muszę dużo jeść i pić, także na tym przynajmniej zaoszczędzę. Ale jeszcze bym coś wziął, jakiś jogurt tani, żeby po prostu nie jeść suchej bułki. Dosłownie najtańszy jogurt, taki udało mi się znaleźć, siedemdziesiąt dziewięć groszy, czyli zmieszczę się pół złoty. Jest godzina szesnasta dwadzieścia, ja za swoje zakupy zapłaciłem złoty dziewięćdziesiąt sześć za pełne zakupy, czyli woda, bułeczki, jogurt. Nie zjem tego w centrum handlowym, bo jest mi po prostu wstyd. Czuję się jak bezdomny, w tym momencie czuję się jak bezdomny, bo mimo wiem, że mam dom i że mogę w każdym momencie przerwać ten film i do niego wrócić. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, po prostu źle się czuję. Zjem to tutaj po prostu, żeby nikt nie wiedział i będę myśleć co dalej. Jest godzina dziewiętnasta, ja zdążyłem przejść chyba już praktycznie wszystkie sklepy w okolicy, w których mógłbym znaleźć coś pod ladą. Jest tego naprawdę dużo, co znalazłem. Niemniej jednak są to drobne. W każdym razie teraz zacząłem skupiać się na wózkach. Ludzie zostawiają, o, właśnie w takich miejscach wózki. Wcześniej na to po prostu nie zwracałem uwagi, ale jest naprawdę dużo wózków zostawionych po całym sklepie. No i często w takowych wózkach znajduje się kasa. Tutaj na przykład w tym wózku znajduje się złotóweczka. I wystarczy, że odwiozę taki wózek, no i mam złotówkę do przodu. Dopóty, dopóki galeria będzie otwarta, w ten sposób będę po prostu zarabiać. O, jeszcze tego automatu nie sprawdzałem. <laughs> Jak widzę automat, to widzę możliwość zarobku. Złotówki. Jak zarabiam tą kasę, spoko, ale ludzie się patrzą, jakbym był jakimś śmieciem, w sensie takie yy, z taką pogardą patrzą na mnie. Trzy albo cztery osoby się zatrzymały, w ogóle przepchali mi wózek w to miejsce w międzyczasie, jak wyciągałem. No takie czuć tą pogardę ludzi, że czułem się lepsi po prostu od innych.
Aha, jeszcze z czymś takim to się nie spotkałem. Jeżdżę tutaj od ponad godziny i pierwszy raz mam taką sytuację, że normalnie ktoś sobie nie wziął e, złotówki, czyli komuś się chciało odwieźć, ale już nie chciało mu się brać złotówki. Ludzie rzeczywiście chyba za dużo kasy mają. Okej, przeliczyłem całą kasę, którą udało mi się zebrać, jest za piętnaście, dwudziesta pierwsza, więc za piętnaście minut zamykają galerię, wejdę ogrzać się ostatni raz. Udało mi się tutaj na tych kubkach i z dychą, którą mam w kieszeni tutaj, jest łącznie pięćdziesiąt złotych, czyli pięćdziesiąt złotych z hakiem. Tylko gdy opuszczę galerię, wydaje mi się, że będę szukać noclegu w jakimś hotelu, o ile w ogóle jest jakiś hotel za pięćdziesiąt złotych, bo jak nie, no to będę musiał szukać klatki. Jak mówiłem, żeby nie tracić kasy, po prostu uzupełnię butelkę wody w kiblu. Każdy grosz teraz się liczy. Jest godzina dwudziesta druga. Ja już jestem przemarznięty. Za cienko się ubrałem zdecydowanie. Szukam jakiegoś otwartego bloku, w którym będę mógł się schować i znaleźć ten hotel. Jak jestem w ruchu, to przynajmniej nie jest mi zimno. Nie wiem, czy coś za tą kwotę w ogóle znajdę, ale mam nadzieję, mam nadzieję, że tak. Nie chcę do kogoś dzwonić, no bo co mu powiem? <laughs> Ulotki o dwudziestej drugiej? Albo co? Kurier? Nawet nie wiem, jaką bajkę wymyślić. No chyba, że powiem to w ewentualności, ale to już w ostateczności, jeżeli wszystko będzie pozamykane, to w ostateczności po prostu powiem, że sąsiad spod jakiegoś numeru i czy może pani otworzyć, albo pan. Na razie postaram się znaleźć coś otwartego. Znalazłem otwartą klatkę. Udam się do góry. Jestem cały przemarznięty i odsapnę chwilkę.
Co tutaj robisz, chłopcze?
Eee, film nagrywam na YouTube.
Jaki film? Jaki film?
No film.
Co to ma znaczyć? Proszę opuścić tutaj pełno ćpunów, narkomanów, to ty też jeden z nich? Już, wynocha. Tam do ośrodka. Albo gdzieś tam, nie wiem gdzie, w każdym razie nie tutaj na klatce. Absolutnie. Proszę stąd wyjść.
No, ale ja tylko chciałem, ja film nagrywam.
Nie ma nagrywam, żadne nagrywanie. Tutaj możesz sobie mówić, ale nie mnie takie rzeczy, tak? Ja tutaj już sprzątałam po tych ćpunach, narkomanach wszystkich, tak? Jazda, jazda z klatki, ale to już.
Długo na tej klatce nie posiedziałem. Poszedłem się siły, troszeczkę się ogrzałem. Już nie mam siły. Wrzuciła mnie jakaś kobieta. Myślała, że jestem ćpunem, nawet się z nią nie dało porozmawiać. Nie wiem, co mam zrobić teraz w tym momencie. Już jest prawie północ. Jest zimno. I pójdę może na jakąś stację, znajdę jakąś stację. Chyba trochę mnie to przerosło. Jestem załamany. Nie wiem, co robić.
Płaczem nic nie zyskam. Skoro znalazłem się w takiej sytuacji, w jakiej się znalazłem, no to trzeba jakoś rozwiązać tą sytuację, a nie... A nie ryczeć. Będę dzwonić teraz po hotelach. Wyglądam jak gówno. Teraz wyglądam jak totalne gówno. Cały dzień śmierdzę, po prostu już śmierdzę po całym dniu. Te pięćdziesiąt złotych w kieszeni wcale nie ratuje sytuacji. Jak padnie bateria, to będę tu po prostu do końca, do końca dnia siedzieć do rana w tym kiblu. Mam nadzieję, że, że nikt się nie zorientuje. Po prostu nogi wezmę do góry. Cieszę się, mega się cieszę. Pierwszy raz się cieszę, że będę spać w tak samym hotelu. Udało mi się znaleźć pokój e, dwuosobowy. E, Wprawdzie będę tam sam e, za czterdzieści pięć złotych. Normalnie pokój kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, ale pani powiedziała, że za czterdzieści pięć złotych po prostu da mi jedno miejsce, bo chyba słyszała załamanie w moim głosie. E, I powiedziała, że jeżeli ktoś będzie chciał tak samo przenocować, no to po prostu e, za te czterdzieści pięć złotych też mu udostępni ten te miejsce. W każdym razie to jest zdecydowanie lepsze niż spanie na Orlenie bądź e, na klatce. Także, e, także super, mega się cieszę, muszę tam po prostu się e, jakoś dostać. E, w nawigacji wpiszę, dopóki jeszcze telefon mi nie padł, żeby sprawdzić mniej więcej, gdzie znajduje się ten hotel i widzimy się już na miejscu. Może nie jest to jakiś szczyt marzeń, ale pani była na tyle miła, że dała mi pokój jednoosobowy. Także nie będę mieć lokatora dzisiejszej nocy. Zaraz pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Warunki nie są jakieś mega, mega super, ale cieszę się, że nie będę spać na ulicy albo na stacji benzynowej, bo to byłaby tragedia. Super. Pierwszy raz się tak cieszę, że, <laughs> że nocuję w takim samym hotelu. Ale cieszę się, że mogę się wyspać normalnie, jak człowiek i że nie będę się niczym przejmować. Bo już naprawdę myślałem, że, że, na, że na dworcu skończę. Szczerze, takie myśli mi przychodziły, czy będę spać na tej stacji w tym kiblu. Ale nie chciałem spać na tej stacji w kiblu, pomyślałem, że pójdę na dworzec, po prostu się przespać. Nie wyrzuciliby mnie, no bo myśleliby, że nie jestem bezdomnym. No ale jeżeli ktoś jest bezdomnym, to musi mieć naprawdę przesrane. No cóż, ten challenge mimo wszystko uważam za mega udany, ale jest naprawdę ciężko. Posiadając dziesięć złotych i nie mając dachu nad głową, no nie wiem, jakie szczęście trzeba mieć, żeby, żeby dobrze skończyć. Jest ciężko. Naprawdę, naprawdę ciężko. No cóż, chyba się z wami pożegnam, no bo w sumie bez sensu. Rozbiorę się, za te pięć złotych pójdę na stację kupić jakiegoś hot doga, ale już bez sensu to nagrywać. I cóż, dziękuję Państwu za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Idę spać. Ale najpierw na stację po hot doga, bo jestem mega głodny.